Siemano, siemano. Dzisiaj dzień spędzam z kurami. Muszę tutaj im trochę porządków porobić. Deszcz pada prawie codziennie ostatnio. I niestety robi się potężne błocisko u kur. Woda stoi, już nie odchodzi. Nawet na trawniku jak się idzie, to wodę słychać, jak woda się wyciska spod butów. Więc ten rok jest naprawdę mokry. No i zastanawiam się, co tutaj zrobić, bo no, na pierwszym wybiegu jest zrębka, ale z tej zrębki też normalnie wyciska się woda. No jest trochę suszej, ale mimo wszystko i tak jest mokro. Kury dodatkowo kopią ogromne dziury. Jest cały wybieg przekopany. Co przegrabie, no to zaraz rozkopują. <clears throat> Zrębka ciężko dostępna u mnie w okolicy. A jak już jest, to droga. W większości zrębka wykorzystywana na opał. Dlatego tak podrożała. No i zastanawiam się, czy po prostu nie wybrać tu ziemi. Bo no zbieram z wierzchu to, co najgorsze, to było to i wywożę. Ale zebrać takie z 15 cm do 20 na wierzch żółtego piachu. W żółtym piachu <clears throat> no jest trochę inaczej. Żółty piach inaczej odbiera też wodę. Może byłoby to rozwiązaniem, bo już pomysłów mi brakuje, co zrobić z tym wybiegiem. No i wybieg jest najgorszy. Pierwszy rok, gdzie mam aż takie problemy, żeby to ogarnąć. Ketawka. Z ketawy chcę zrezygnować, no bo słyszycie, jak pieje. No jest to pianie, a nie śmianie. Nie wiem, czy jakbym tam usiadł z nim, trochę go podszkolił, czy byłoby lepiej, czy on tylko tak będzie piał, się śmiał. No i chcę zrezygnować z niego. Zamiast ketawy kupiłbym koguta Maransa i poszedłbym w Maransy. Patrzcie teraz. Australorp może zapieje.
No, bo tak to jedynie co, no to zielononóżki, które mam, kilka sobie zostawię. I kogut Marans. Chciałbym właśnie pozbyć się kogutka ketawy. I jeden kogut silkowy, ten biały, dalej aktualny. No i tak to wygląda. No a dzisiaj przede wszystkim biorę się za sprzątanie kurnika. Wysprzątam kurnik, zdezynfekuję. W planach mam też karcherowanie. Zobaczę, czy mi węża wystarczy. Jak starczy, no to lecę z karcherem. Ściany bym wybielił wapnem, odkaził i można by działać. No i dzisiaj, jak się w miarę uda, jeszcze po południu do roboty. Jak się uda, no to chcę działać z tym wybiegiem, zebrać tą ziemię i chyba żółtego piochu jednak będę nawoził. Dobra, póki co idę sprzątać, pokażę wam, jak już trochę będzie wyglądało. Obornik wywieziony. Czyściej się zrobiło, przyjemniej. Zobaczcie, ile styropianu myszy porobiły dziury w płycie. Ten styropian cały czas wyżerają. Nie mam na to pomysłu. Kiedyś uszczelniałem, ale to kury zaczęły wydziobywać czy silikon, czy piankę, więc bez sensu całkiem. Jedyne co, no to zdjąć płyty, wyjąć styropian i albo watę, albo wtedy już nic nie wkładać. Tylko płytą obić deskę, żeby nie było przewiewów i powinno wtedy wystarczyć. Tym bardziej, no, kur jest sporo. Jeszcze zimą jak obornika się nie wyjmie. Obornik jest, pamiętajcie, że grzeje, więc temperatura powinna być zawsze w najgorszym wypadku w okolicach zera. Kury szaleją. Przyprowadziłem już karchera. Oczywiście no zabrakło, znaczy brakło, jest na styk. Ale jakby było ze 2 metry dłuższy wąż, byłoby super. Dobra, biorę się, bo godzina późna. Kurnik zalany, ale przejrzało już trochę. Ściany odszyły. I tak zaraz będą na biało. Będę wapnem malował. No ale już jest chyba dużo lepiej niż było. Nie ma tych pajęczyn, tego kurzu. Jest przyjemniej. Mam nadzieję, że w tym roku robactwo mi się żadne nie wda i będzie dobrze. A tutaj gdzieś słyszę, jak myszy urzędują w ścianie.
Słyszycie? Nie koguta, tylko myszy. No i już idzie w dobrą stronę. Kurniczek jak będzie ogarnięty, wybieg się ogarnie i już jesteśmy dużo dalej z ogrodem. Jeszcze w tym tygodniu ziemia ma przyjechać, podrównam trawniki, zasypę grządkę i dalsze siewy. <clears throat> No to już mało co zostanie wtedy. Może się uda. Znaczy do majówki nie ma szans, ale po majówce jeszcze z tydzień. Nieźle. Odpowiadając na pytanie, <clears throat> czym bielę kurnik, tu używam wapna budowlanego, ziemi okrzemkowej i wapna do odkażania takie mentolowe. Kiedyś Wam pokazywałem. Mniej więcej 1 do 1 wymieszam, zalewam wodą i potem takim gęstawym maluję ściany. I tyle. Ma to zapobiegać namnażaniu robaków, innych takich. Patrzcie, wybiegu nie zamknąłem. Kury przeszły. Ja to normalnie. Co ja mam z tą głową? Było pięknie, ściany znów białe. Brudne. No, ale jest przewapnowane. Jeszcze czekam, aż mi trochę woda obeschnie z podłogi, żeby styropian zabrać. I podłogę też delikatnie tym wapnem potraktuję. Grzędy wapnem i pakuję słomę. Pomimo tego, że jest trochę wilgotno, ale zaraz jak drzwi się pootwiera na szeroko, no to powinno ładnie, ładnie doschnąć. No i mam nadzieję, że w tym roku nic mi do kurnika nie wejdzie. Żadne robactwo. I rok będzie spokojny. Jedyne co, podłoga zarwana. Dwie deski chyba pękły. Pękły. Zgniły. I tak to właśnie jest. A tu zobaczcie, jakie myszy dziury porobiły. To wszystko jest wygryzione przez myszy. Ja tutaj nawet gdzieś tutaj chyba deskę przykręciłem, one i tak dziurę obok i w desce i tak wychodzą. Patrzcie, aż gęsto dziur od myszy. To wszystko myszy.
Niby w tym roku nie widać było dużo mysz, ale słychać teraz, jak woda poszła, no to słychać, że te myszy urzędują. No ale jest nasz kot, koty sąsiadów, tych kotów zrobiło się naprawdę dużo, więc no, część myszy na pewno usuną. Dobra, domiatam, rzucam słomę i kończymy robotę, bo kury gniazda nie mają, nie mają gdzie jajek nieść. Słomka świeżo wrzucona, kury już weszły, już do gniazda. No, sporo mi zeszło tutaj, żeby to doczyścić. Pewnie jajek dzisiaj będzie mniej, bo cały dzień kurnik zamknięty. No ale od jutra jak się zaczną nieść, to nie nadążę zbierać. Chyba jeszcze trochę podrzucę. Tym bardziej dzisiaj będzie wilgoć wsiąkała w słomę, więc niech mają trochę więcej. U kur wysprzątane. Tutaj też. U ketawy. Co ciekawe, u ketawy jakieś takie muszki biegały, więc od razu potraktowałem preparatem na piórojady i inne ektopasożyty, czyli na takie tam różne, co w kurnikach się zadamawiają. No i kurniczki wysprzątane, teraz zostaną tylko wybiegi. Patrzcie, jakie błoto. Nie wiem, dzisiaj cały dzień nie pada, a te kury chodzą i tą wodę wyciskają, a rano ją zebrałem i mimo wszystko ta woda cały czas wychodzi, wychodzi, jest tak mokro. No, dzisiaj już mój czas się kończy, więc więcej nie ogarnę, chyba że jeszcze z wieczora, jak wrócę wcześniej. A jak nie, no to trzeba teraz będzie na dniach już tutaj działać z wybiegami, żeby to ogarnąć i mieć spokój. A propos zrębki, tutaj mam zrębkę, tą co samemu robiłem z ogrodu, patyki, trawy i tak dalej, i tak dalej. Wodę odbiera, ale jednocześnie gnije. Zboże w tym rośnie, no zboże to przepięknie. Dużo robaków, no to niby na plus. I zboże, i robaki. No jedyne co, że to gnije i mimo wszystko. Jeśli zrębka jest z takich miękkich, no to też będzie śmierdziała. Jedynie co, no to zrębka z patyków suchych, bez liści, bez traw, bez niczego. I wtedy ta zrębka jeszcze się sprawdza.
Nie wiem, co z tym zrobię, czy to będę wywoził, czy to zostanie. Jeszcze decyzji nie podjąłem. Póki co, no tu kury mają fajnie. Zastanawiam się, bo jakbym właśnie pozbył się ketawy, no to mógłbym tutaj z powrotem przynieść lakenfeldery. No i one ostro kopią, więc by to wszystko przeryły, przekopały. No i ta zrębka byłaby wykorzystana wtedy. Użyźniłaby dodatkowo ziemię. No ale to wszystko jest kwestią czasu. No jeszcze tak na podsumowanie. Co ile sprzątać? Jeżeli są to małe kurniczki przydomowe, o, już siedzi, no to ja bym powiedział, że raz w tygodniu najlepiej. Raz na 2 tygodnie, no to ostateczność. Rzadziej nie ma opcji, no bo bardzo się wtedy brudzi, zaczyna śmierdzieć i tak dalej, i tak dalej. A raz w tygodniu byłaby super opcja. Opcja na hip-hopowca. No, żeby jak największą czystość zachować. Więc raz w tygodniu wtedy malowanie ścian, raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, nawet może rzadziej. Znaczy takie grubsze malowanie to raz w roku wystarczy, no ale czasami coś tam się pokaże, jakiś robak, no to wtedy można jeszcze przemalować, zwłaszcza przy grzędach, przy gniazdach. A tak to jakaś tam sucha dezynfekcja wtedy podłogi i grzędy. I tyle by wystarczyło. No, wiadomo, trzeba zachować jakiś tam porządeczek. Niby zasada jest, im rzadziej się sprząta, tym efekty są lepiej widoczne. No ale chyba nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, żeby jak najmniej pracy było. A im częściej się sprząta, no to tym szybciej to idzie i tej pracy jest mniej. Ten już się umorusał na grzebieniu, gdzieś tam musiał grzebać. No, tak to, no, kurki biegają. Zastanawiam się, czy jeszcze coś miałem powiedzieć, ale chyba już nic. O kurniku powiedziane, o wybiegach powiedziane. Jeszcze wam tylko tak pokażę.
Piękne te moje koguty. Ten ketawa jakby się roześmiał, byłoby super. Może usiądę teraz którego dnia, będę go uczył, jak należy się śmiać. Może akurat załapie. Tym bardziej, no ostatnio już tak ledwo co piał, teraz słyszeliście dzisiaj, że delikatnie już zaciąga. Może. Nie wiem, nigdy nie miałem ketawy, nie miałem gdzie porównać. Jak pojechałem kupować, były trzy kogutki. No, jeden śmiał się bardzo. Myślałem, że to tego złapałem, no bo samemu łapałem. A się okazało, że albo nie tego <laughs> złapałem, albo ze stresu przestał piać. Trochę do mojego Feniksa podobny, co go miałem. No. Ketawę sprzedać albo wywieźć, a kupić oksiki albo minochiki. Feniksa już nie chcę, za głośny. To był kogut, którego sam miałem dość. <laughs> Nie tylko sąsiedzi. Więc coś innego. Albo jeszcze wrócę do bojowca nowoangielskiego miniaturowego. Też piękny. No i bardzo przyjazne kurki. Ile ja tych ras miałem. Gdyby nie to, że podoba mi się teraz Lakenfelder, no to pewnie miałbym Appenzlery. Też były piękne. Dobra, uciekam na kawę i się zawijam. A na wybiegach mogę działać tylko wtedy, <clears throat> jak kury zamknięte są w kurniku. Czyli albo późno, jak się ściemnia, albo z samego rana, zanim jeszcze je wypuszczę. Dlatego zamiast siedzieć w domu, pić herbatkę, no to ja wożę taczki, wywożę błocisko, przywożę żółty piach. O, tak to wygląda. Na pierwszym została zrębka. <clears throat> Przegrabiłem i póki co ona zostaje, a później będziemy myśleli, co dalej. Jeszcze jedna taczka i uciekam. Zimno się rozrobiło.